Witaj na kanale Narcyzm i Psychopatia z Autentycznym. To kanał o toksycznych, zaburzonych, narcystycznych osobach. Jesteś tu, by zdobyć bezcenną wiedzę, zastosować ją w praktyce i zmienić swoje życie na lepsze. Jesteś tu, by w porę wykryć zagrożenia i zakończyć wyniszczające relacje. Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Czego narcyz nigdy nie zrobi? Kiedyś myślałeś, że ludzie są równi, że ludzie są tacy sami, ale to jedna z podstawowych rzeczy, która zmienia wszystko, która udowadnia, że jednak jest zupełnie inaczej. To jedna z zasadniczych rzeczy, która oddziela ludzi, oddziela człowieka od pozostałych istot człowiekopodobnych. Są czekolady i wyroby czekoladopodobne. Jest człowiek i są istoty człowiekopodobne. To jasna i oczywista różnica pomiędzy normalnym związkiem a związkiem toksycznym, związkiem z osobą zaburzoną, związkiem z narcyzem. Może właśnie ta rzecz sprawi, że odkryjesz różnicę, naprowadzi cię na to, że masz do czynienia z narcyzem, bo nie jest to normalne zachowanie. Często jest tak, że widzimy, że coś jest nie tak, ale nie umiemy tego nazwać. Nazywamy to różnymi określeniami, różnymi przymiotnikami, ale brakuje tego jednego słowa. To nie jest rzecz, której byś się spodziewał, której byś oczekiwał od osoby, z którą jesteś w związku, z którą chcesz tworzyć wspólną przyszłość. Niestety tak właśnie zachowuje się narcyz. Dla narcyza nienormalne zachowania są normalne. W normalnym związku druga osoba jest priorytetem, jest twoim całym światem, najważniejszą osobą na świecie, bo spędzasz z nią najwięcej czasu. A ile czasu spędza czy spędzał z tobą twój partner? Ile okazywał ci zainteresowania, szacunku? Ile poświęcał ci czasu? Partner powinien mieć dla nas wielkie znaczenie, być wielką wartością w życiu, wartością dodatnią. Powinien być wsparciem w każdej sytuacji. Czy narcyz jest wsparciem? Czy jeszcze bardziej cię pogrąża?
Może wręcz lubi obserwować, jak się męczysz, albo jak ktoś sprawia ci przykrość. W normalnym związku zaczynasz bronić swojego partnera, gdy ktoś go oczernia, gdy ktoś go pogrąża, gdy ktoś go atakuje. A jak zachowuje się narcyz? No właśnie, nic nie robi. Czasem jeszcze bierze stronę atakującego. Narcyz nigdy nie będzie cię bronił. Nie ochroni cię przed niebezpieczeństwem. To tchórz, który najpierw zadba o siebie i ucieknie. Narcyz nigdy nie będzie cię wspierał. Nie możesz liczyć na jego wsparcie w trudnych chwilach, a nawet w codziennych obowiązkach, w codziennych sytuacjach. Narcyz nie będzie cię wspierał, nie będzie popierał twoich pomysłów, twoich planów. Twoje marzenia będą dla niego nieistotne. W sytuacjach, gdy jesteś krytykowany przez inne osoby, nie spotkasz się ze wsparciem, nie spotkasz się z reakcją narcyza, nie spotkasz się z reakcją normalnego człowieka, który w ten czy inny sposób usiłowałby cię bronić. Narcyz nie jest pewny siebie, nie jest zdeterminowany, żeby cię bronić, nie jest tak potężny, jak wielu się to wydaje. To tylko jego maska, to tylko jego iluzja. Narcyz woli siedzieć cicho, woli z każdym się zgodzić, woli przytaknąć, woli się nie narażać. Woli sprawić, by wszyscy myśleli, że się z nimi zgadza, a tak naprawdę nikt z tych osób nie wie, co ma w głowie, ale na pewno ma coś zupełnie innego niż mówi. W jego głowie są tylko jego własne potrzeby, tylko jego własne interesy, jego potrzeba idealnego wizerunku, perfekcyjnej reputacji wśród innych osób. Dlatego narcyz za wszelką cenę będzie unikał konfliktów. Narcyz subskrybuje masowe ilości wazeliny, by starczyło dla każdej osoby, z którą się spotyka. Narcyz doskonale wie, komu jaki wciśnie kit. Czasem na siłę, czasem użyje innego lubrykantu i w zdecydowanej większości przypadków kolejna osoba zostanie zmanipulowana. Kolejna osoba poślizgnie się nieraz na kłamstwach narcyza.
Przejedzie się na wysmarowanym lubrykantami świecie iluzji, niczym na skórce od banana. Narcyz nie będzie działał w twoim imieniu, nie będzie działał w twoim interesie, nie będzie działał na twoją korzyść. Tak zrobiłby tylko ktoś, kto jest człowiekiem, ktoś, kogo można nazwać człowiekiem, ktoś, kto jest partnerem, ktoś, kto ma jakieś uczucia, ktoś, kto wie, co to lojalność. Narcyz nie będzie po twojej stronie. Narcyz zawsze będzie chciał wygrywać bitwy na argumenty, którym nie będzie końca. Gdy ktoś będzie cię obrażać, gdy ktoś będzie z ciebie szydzić, kpić, będzie się naśmiewać, to narcyz nie weźmie twojej strony. Nie powie komuś, żeby się zamknął, nie powie do ciebie, żebyście wyszli. Będzie kontynuował spotkanie, jak gdyby nigdy nic. Będzie kontynuował rozmowę, jak gdyby nic się nie stało. Jego ten problem nie dotyczy, to nie on został obrażony, tylko ty. Nie ma żadnej solidarności w związku z narcyzem, bo z narcyzem nie ma żadnego związku, nie ma was, nie ma nas, jesteś ty i narcyz zupełnie osobno, ty i on, on i ty, nic więcej. Narcyz opowie się po stronie twojego oponenta, po stronie twojego przeciwnika, będzie dosypywać oliwy do ognia, będzie wspierać drugą stronę. Narcyz nawet zgodzi się z tym, co ktoś mówił przeciwko tobie, albo pozostawi cię tak w niepewności i będziesz zmuszony sam ocenić, co właściwie się dzieje. Narcyz nigdy nie będzie cię wspierał, nigdy nie będzie cię bronił. Będziesz musiał sam się bronić. Będziesz skazany sam na siebie. Po co ci taki partner? To jest w ogóle partner? Jak inaczej chcesz to nazwać? Ofiara losu? Ciepłe kluchy? Kołtun? Ciota? Określeń może być wiele. Nie wszystkie będą znaczyć o zaburzeniu osobowości. Trzeba się bliżej przyjrzeć innym cechom, innym zachowaniom, ale jak dostrzegasz pewien powtarzający się schemat, to wysoce prawdopodobne, że rozwiązałeś tą układankę, tą krzyżówkę, tą zagadkę albo jesteś już na dobrej drodze.
Gdy jesteś krytykowany przez innych, gdy jesteś pod obstrzałem, to narcyz uważa, że to zabawne. Dla niego to rozrywka. Bardzo wnikliwie cię wtedy obserwuje. Zwraca uwagę na mimikę twojej twarzy. Wie, jak wyglądasz, gdy jesteś zdenerwowany. Wie, czy wtedy marszczysz brwi, mrużysz oczy, czy zaciskasz zęby. Narcyz zna cię na wylot i nie będzie sobie odmawiał tej przyjemności, by cię obserwować w trudnej dla ciebie sytuacji. Narcyz pozwoli na kontynuację. Narcyz pozwoli na eskalację. Dla niego to kolejny odcinek serialu, który zaczął mu się podobać. Jak będziesz chciał o tym porozmawiać z narcyzem, jak zwrócisz mu uwagę, czemu nie reaguje, czemu cię nie broni, czemu nie stanie po twojej stronie, to usłyszysz, że jesteś przewrażliwiony, że coś źle odebrałeś, że szybko się denerwujesz, nie znasz się na żartach, bierzesz to zbyt dosłownie do siebie. Będziesz po prostu gaslightowany. Narcyz przerzuci odpowiedzialność na ciebie. Nie będzie dostrzegał złego zachowania innych, to ty usłyszysz, że źle się zachowujesz. Będziesz czuć się niespokojnie, będziesz czuć się źle, będziesz czuć się zagrożony. Normalny partner użyłby tarczy, która chroniłaby was oboje. Czasem nawet zasłoniłby cię własnym ciałem, wziął coś na siebie, ale nie narcyz. Narcyz użyje ciebie jako tarczy. Posłużysz jako żywa tarcza, posłużysz jako kozioł ofiarny, z którego wiele osób w towarzystwie będzie się naśmiewać. Czasem przeczuwasz, że nie możesz liczyć na partnera, że go po prostu nie będzie wtedy, gdy go potrzebujesz. Twoje uczucia są ważne. Nie ignoruj swojej intuicji. Nikt nie oczekuje, żeby zaraz partner był agresywny, tylko żeby stanął po twojej stronie. Do tego wystarczą słowa, ale narcyz każde słowo smaruje wazeliną i wciska ludziom dokładnie to, co chcą usłyszeć. Narcyzowi zależy tylko na własnym wizerunku, na własnej reputacji i nigdy z tego nie zrezygnuje. Nigdy nie narazi siebie, by chronić ciebie. Nawet jeśli w odosobnionych przypadkach w końcu narcyz jakoś zareaguje.
to będą to puste słowa. Będzie chciał uzyskać w tym tylko akceptację dla siebie samego. Czasem odbierze coś jako atak na siebie i wydawać się będzie, że broni ciebie, ale tak naprawdę nie myśli o tobie. Narcyz będzie bronił wszystkich innych, ale nie ciebie. Opowie się po przeciwnej stronie. Nie będziesz w stanie tego zrozumieć, jak może popierać inne osoby, ale nie ciebie. To tylko dlatego, że chce zyskać atencję, chce zyskać podziw innych osób, a ciebie już ma. Ciebie już zdobywać nie musi. Już raz zdobył i wystarczy. Już nie musi się starać. Tak myśli narcyz. W związku z narcyzem zawsze czujesz się niespokojnie, czujesz się na krawędzi, nie jesteś bezpieczny, nie jesteś chroniony przez partnera, brak ci poczucia stabilizacji. Będziesz wystawiany na próby, będziesz wystawiany na pierwszy ogień, będziesz zbierać baty za coś, co zrobił narcyz. Będziesz niesłusznie obwiniany o coś, czego nie zrobiłeś. To nieważne, że tego nie zrobiłeś, i tak jesteś winien. Jak chcesz uważać za partnera kogoś, kto nigdy nie jest i nie będzie po twojej stronie. Nigdy wtedy, gdy to konieczne. Nigdy wtedy, gdy tego potrzebujesz. Gdy na to liczysz, gdy tego oczekujesz. Narcyz uważa, że to, co już posiada, jest bez wartości. Już to zdobył, już to zużył, już nie musi się o to starać. Już nie jest to godne jego zainteresowania. Jest jeszcze tyle rzeczy do zdobycia. Ty już jesteś jego, po co miałby się starać, jak w jego umyśle należysz do niego już na zawsze. Narcyz uważa, że w każdej chwili może się ciebie pozbyć i w każdej chwili może po ciebie znowu sięgnąć. Narcyz nie ma do ciebie za grosz szacunku, dlatego też nie będzie mu zależało na tym, by inni cię szanowali. Narcyz uważa, że może cię traktować w jaki tylko zechce sposób, a ty i tak będziesz to znosić. Narcyz jest pewien, że nigdzie się nie wybierasz. To też jeden z powodów, dla którego po prostu nie staje po twojej stronie.
Skoro nie masz dla narcyza wartości, to czemu miałby bronić czegoś, co jest bez wartości? Narcyz broni swojego wizerunku, broni swojego zapotrzebowania na paliwo. To jest jego priorytetem. Dla narcyza najważniejsze jest jego wybujałe ego, jego maska stworzona i skrojona na potrzeby bieżącej chwili. Narcyz opowie się po stronie swojej rodziny, swoich znajomych, czy nawet obcych. Nawet obcy będą ważniejsi niż ty. Jeśli widzisz, że narcyz okazuje obcym osobom więcej zainteresowania, więcej zaangażowania niż tobie, to wiedz, że jest świadomy tego, co robi. To jest kwestia wyboru. Narcyz zdecydował, wybrał, opowiedział się przeciwko tobie. To zdrajca. Narcyz nie docenia tego, co ma. Nie docenia związku, który ma z tobą. Zastanów się, czy gdy zachowuje się tak obecnie, w codziennych sytuacjach, to gdzie będzie, jak się zachowa, gdy okoliczności będą trudne, gdy coś się stanie, gdy zachorujesz, gdzie wtedy będzie narcyz? Czy będzie wtedy dla ciebie, czy weźmie twoją stronę, czy ci pomoże, czy będzie za ciebie, czy będzie o ciebie walczył. Narcyz nigdy nie będzie dla ciebie wtedy, gdy go potrzebujesz. Nie będzie cię bronił, nie będzie o ciebie walczył, nie będzie cię wspierał. W zasadzie to pewne, że wielokrotnie się rozczarujesz i zawiedziesz, oczekując wsparcia i zrozumienia od narcyza. Narcyz nigdy nie powie ci prawdy. Narcyz nigdy nie stanie za tobą murem. Stanie za to za twoimi plecami z nożem w ręce. Nie przejmuj się toksycznymi ludźmi, którzy mówią czy robią coś za twoimi plecami. Są za twoimi plecami z wielu powodów. Wyprzedzasz ich o kilka kroków i zwyczajnie brak im pewności siebie, by powiedzieć ci to, co myślą.
Umów się na konsultację. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, kliknij dzwonek, żeby upewnić się, że otrzymasz wszystkie powiadomienia o nowych nagraniach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.